Natalia Janoszek, znana z jednej z największych afer w świecie polskiej popkultury, nagrodzona miejscem w rankingu najcenniejszych marek osobistych magazynu Forbes Women. Okazuje się, że słowo cenny zmieniło kompletnie swoje znaczenie i dla Forbesa liczą się tylko nabite wyświetlenia. Jeśli o tobie mówią, budujesz cenną markę osobistą. Idąc tym tropem, niedługo cenne będą walki w klatce i streamy iShow Speeda albo TikToki Gnoma z galerii handlowych. Pojęcie cennej marki osobistej zostało obdarte ze swojego znaczenia i okazuje się, że wystarczy przez lata kłamać, tworzyć fałszywy wizerunek aktorki z Hollywood,
No to od kogo masz te gorące D M-y? Pochwal się.
Ojej, myślę, że jakby ktoś zajrzał w moje wiadomości, pamiętam, że swego czasu za granicą wrzało o tym, y, że kobiety piszą z Neymarem czy Jamesem Rodríguezem. Y, Ja też z nimi <laughs> piszę, <laughs> ale, ale nie mam czasu się z nimi spotkać. <laughs>
przybierać postać kartonowej pani z telewizji jak Kasia Cichopek, czy opowiadać baśni o reptilianach i szkodliwości pięć G jak Edyta Górniak.
Mniej więcej pięćdziesiąt jeden procent na świecie obecnie w skali globalnej jest tak zwanych biorobotów, tak zwanych hybryd, tak zwanych reptylian. To oznacza, że prawie co drugie doświadczenie musi być dla nas trudne.
Albo wystartować w Eurowizji i odpaść w przedbiegach jak Luna, by znaleźć się w prestiżowym magazynie Forbes Women na jakże prestiżowej liście najcenniejszych marek osobistych roku. Czy takie rankingi mają jeszcze jakiekolwiek znaczenie? Cześć, witam Was w nowym odcinku na kanale Mone Karo, a dziś porozmawiamy na temat, który o dziwo nie został wystarczająco mocno poruszony, chociażby tutaj na YouTube, a naprawdę czekałam na taki materiał, bo sprawa, o której Wam opowiem, pokazuje, że nawet najbardziej cenione i wychwalane media tworzą rankingi nie stanowiące obecnie żadnej wartości. A jedyne, do czego mogą doprowadzać, to zaburzenie realnego obrazu świata, już zmanipulowanym przez social media, naiwnym niestety kobietom, płaczącym w poduszkę, że ich życie nie wygląda jak to z estetycznych TikToków czy rolek na Instagramie. Mowa o polskim wydaniu magazynu Forbes Women, a dokładnie tegorocznym rankingu stu najcenniejszych kobiecych marek osobistych. Rankingu, w którym Forbes bezrefleksyjnie promuje persony, które w normalnym, kierowanym przez e, rozsądek świecie nigdy nie powinny się tam znaleźć, które pod wieloma względami nie mają nic wspólnego z cenną marką osobistą, a wręcz znane są z kłamstwa i obłudy. Ranking Forbes Women. Zestawienie stu najcenniejszych kobiecych marek osobistych w Polsce. Każdy z nas wie, czym jest ranking, ale by dogłębnie zrozumieć sedno sprawy, I przeanalizować temat, porozmawiajmy o samym sensie istnienia rankingów i niezbędnych wytycznych, dzięki którym dany ranking może powstać. Gdy poszukujemy najlepszej możliwej dla nas opcji wyboru opartego o opinię ekspertów czy użytkowników, patrzymy na rankingi i sugerujemy się podium. Niezależnie czy mowa o produkcie, serialu czy filmie, grze wideo, hotelu czy atrakcji turystycznej. Można powiedzieć, że patrzymy na ranking konsumencki. Ranking, który jasno daje znać, dlaczego i za co produkt X jest na pozycji Y. Patrzymy na matematycznie wyliczoną średnią ocen i ilość oddanych głosów. Znamy dobrze chociażby rankingi Filmwebu, zestawienie opinii użytkowników i recenzentów. Wiemy, z czego wynika średnia. Wiemy, że ocena przykładowo Meryl Streep to średnia ocen gry aktorskiej z każdego filmu, w jakim brała udział w swojej karierze. Nie mamy wątpliwości, ani też nie podważamy wiarygodności oceny, bo wiemy, że jest czystą matematyką. Mamy też rankingi sportowe, które mają swoje jasne i klarowne uzasadnienie. Ilość wygranych, zdobytych trofeów i inne wytyczne. Yy, przykład ranking W T A, największej organizacji tenisa kobiecego, który publikuje ranking tenisistek w oparciu o zdobyte punkty zliczane na podstawie dotarcia do poszczególnych rund w turniejach. Wszystko to obserwujemy w tabelach i widzimy tą klasyfikację. Podobnie działa to w każdym innym sporcie, no oczywiście zapewne z różnego typu niuansami, ale mamy tu transparentność wyciągania średniej, no i budowania tego rankingu. Rankingi mają sens, gdy wiemy, na czym się opierają, gdy znamy konkretne liczby, osiągnięcia czy rekomendacje, ilość zdobytych nagród, wyświetleń w social media, czy ilość widzów w kinie, jakby wstaw dowolne. Namacalne dane, które w połączeniu ze sobą w tej fuzji dają obraz tego, czy mówiąc w skrócie, dzieło jest godne uwagi, czy też nie. Rankingi i klasyfikacje są istotne z jednej strony dla osób, które się w nich znajdują, by mieć jasno postawione cele, by wiedzieć, czy to, co robią, podoba się odbiorcom lub po prostu jak dobrzy są w stosunku do konkurencji. No ale właśnie, musimy wiedzieć, na podstawie czego dana organizacja, firma, portal czy magazyn plasują te, a nie inne nazwiska na tym, a nie innym miejscu. Co kluczowe, należy brać poprawkę na to, że nie zawsze ranking popularności równa się z rankingiem jakości i o tym, odnoszę wrażenie, wielu ludzi zapomina, stawiając słowo najpopularniejszy z najlepszy na równi. A to, co popularne, bardzo, bardzo, bardzo często nie ma nic wspólnego z jakością, talentem czy kunsztem wykonania. Popularność zwyczajnie rodzi się też z, często z bardzo wielu płytkich pobudek kierowanych przez ludzką ciekawość. Przykładem może być chociażby popularność freak fightów pokroju Fame M M A, czy chętnie oglądane kanały patostreamerów, A w kinie jeszcze parę lat temu masowo oglądane filmy Patryka Vegi. Czy obecnie ilość sprzedanych płyt i zdobytych nagród jest adekwatna do jakości i wybitności dzieła? Ja bym tutaj polemizowała. Są dziedziny, w których statystyka zwyczajnie nie jest w stanie odzwierciedlić w cyferkach tego, co odbieramy. To zazwyczaj tyczy się sztuki, e, której odbiór jest bardzo indywidualny i często wybitni twórcy, mm, nie mający wystarczających środków na promocję i dotarcie do szerszej publiki, nie są na tyle dostrzeżeni, by w ogóle w tych rankingach się znaleźć. Zaplecze jest często kluczowe. Budżety, polityka, nazwisko, czynniki, które ze sztuką nie mają nic wspólnego, a powodują, że mogą wynieść twórcę, często jako produkt marketingowy, na sam szczyt. W rankingu popularności globalnej można by uznać, że najwybitniejszą muzyką naszego pokolenia byłaby ta tworzona przez Taylor Swift. I tutaj tkwi całe clue. Popularność bardzo często nie ma nic wspólnego z wybitnym rzemiosłem. Powiem więcej, obecnie najpopularniejsze dzieła rzadko kiedy są tymi z jakościowo najwyższej półki. Tak więc kluczem jest, by nie równać popularności z wybitnością. Ten wstęp był bardzo istotny w odniesieniu do rankingu Forbes Women. Pamiętajmy, że mowa o rankingu stu najcenniejszych kobiecych marek osobistych. Czy jako czytelnicy znamy statystyki i konkretne dane, zwyczajnie argumenty na uzyskanie danej pozycji? Czy jednak będziemy mieć problem z postrzeganiem rankingu za wiarygodny, za taki, którego nie można podważyć ze względu na mechanizm wyboru osób na liście? Jak myślicie? Podkreślę jeszcze raz, że mowa o najcenniejszych kobiecych markach osobistych. Nie najpopularniejszych, a najcenniejszych. Mechanizm wyboru jest tłumaczony w następujący sposób i tutaj pozwólcie, że zacytuję Wam słowa pani Moniki Ezman, członkini zarządu Instytutu Monitorowania Mediów, dyrektorki Centrum Zarządzania Jakością i Działu Analiz. Przygotowaniem danych, na podstawie których wybraliśmy sto najcenniejszych kobiecych marek osobistych w Polsce, zajął się partner naszego rankingu, Instytut Monitorowania Mediów. Pracę, podobnie jak w poprzednich latach, podzieliliśmy na cztery etapy. Pierwszy polegał na wybraniu osób, które najczęściej pojawiały się w mediach, prasa, telewizja, radio, internet, na przestrzeni ostatnich dwunastu miesięcy, a kolejny na zweryfikowaniu liczby publikacji, liczby zmonitorowanych informacji w każdym rodzaju medium dla każdej z osób. Kolejnym krokiem było zbadanie dotarcia, czyli oszacowanie realnej liczby kontaktów z pojedynczą publikacją. Ostatnim, czwartym elementem było wyliczenie ekwiwalentu reklamowego. Wskaźnik ten polega na szacowaniu wartości publikacji lub emisji danego przekazu na podstawie cenników reklamowych danego medium, powierzchni publikacji, liczby odsłon, liczby unikatowych użytkowników czy czasu trwania programu. Wyraża sumę środków finansowych, jakie trzeba by wydać, gdyby dany materiał był reklamą. Ekwiwalent reklamowy to więc wycena danego przekazu określana w złotówkach. Po przeczytaniu tego, jak działa mechanizm wyboru, wydaje się być wszystko klarowne i mające sens, natomiast po zestawieniu tych słów z faktyczną listą widać, jak Bardzo upośledzony jest to system, jak bardzo nie klei się on z tytułem rankingu, podpowiem raz jeszcze, rankingu stu najcenniejszych kobiecych marek osobistych. Dlaczego uważam, że zestawienie to jest absurdem? Wystarczy zerknąć na listę. Pamiętajmy, że ranking dotyczy roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, więc też opierać się będziemy o dokonania i zasługi kobiet w tymże roku. I żeby było jasne, tu nie chodzi o moje osobiste sympatie i antypatie względem danych kobiet. Postaram się y, zupełnie neutralnego punktu spojrzeć na klasyfikację i na to, z czego może wynikać faktyczne miejsce w tak zacnym gronie. Nie prześledzimy całej setki, bo film musiałby trwać kilka godzin, a zastanowimy się nad tymi pozycjami w rankingu, które wzbudziły we mnie, delikatnie mówiąc, mieszane uczucia. Analizując listę od samej góry, nie sposób nie zauważyć pozytywów, jak chociażby pierwsze miejsce, na którym znalazła się Iga Świątek z wartością marki szacowaną na ponad miliard siedemset milionów złotych. I tutaj faktycznie bezdyskusyjnie trzeba przyznać, że pod względem osiągniętych sukcesów na skalę światową i jednocześnie no nieskazitelnego wizerunku, Iga nie ma sobie równych. Problemy w moim oczywiście odczuciu zaczynają się niżej, o czym świadczy miejsce siódme zajęte przez Katarzynę Cichopek. Yy, powiedzcie mi, w jakim miejscu jesteśmy, że prezenterka i aktorka z M jak Miłość zdobywa siódme miejsce? No naprawdę trudno mi znaleźć postać bardziej mdłą i jeszcze bardziej wyciętą z kartonu w polskim showbiznesie, ale oczywiście to są, to jest moja opinia, więc próbowałam znaleźć jej zasługi za ostatni rok i z tego, co można wyczytać, dowiadujemy się, że Katarzyna Cichopek wraz z Maciejem Kurzajewskim zdobyli telekamerę za najlepszy duet prowadzących Pytania na śniadanie, a poza tym no, działa po prostu jako influencerka na Instagramie czy, czy TikToku. Rozumiem, że jest wiele zwolenniczek jej kontentu, że ktoś ogląda to, co ma do przekazania, ale to, że znalazła się na siódmym miejscu, nie odnosząc żadnego znaczącego sukcesu poza dziesiątkami publikacji odnośnie jej związku ze wspomnianym wcześniej Maciejem Kurzajewskim, jest mocno alarmujące, bo wiemy, że zostały dziewięćdziesiąt trzy miejsca niższych rangą marek osobistych. I tutaj ciekawostka, na dziewiątym miejscu mamy Sanah i, i tak jak ja totalnie nie rozumiem fenomenu ani jej jako osobowości scenicznej, ani też jej muzyki, to nie można przejść obojętnie obok ogromnych sukcesów, jakie osiągnęła, wyprzedając stadiony i sprzedając tysiące płyt, zyskując tym samym status, status diamentowej płyty, co, czego dowiedziałam się właśnie z Wikipedii.
Więc niezależnie od gustu mamy do czynienia z artystką, która osiągnęła ogromny, gigantyczny wręcz na skalę kraju sukces i mimo to plasuje się dwa miejsca za Katarzyną Cichopek. Być może ja nie wiem, co takiego nie, nieprawdopodobnego wydarzyło się w życiu zawodowym Katarzyny Cichopek, ale nie byłam w stanie znaleźć nic więcej niż to, o czym wam powiedziałam. Więc jeśli wiecie, dajcie znać w komentarzach, bo może się mylę. Miejsce piętnaste należy do Edyty Górniak, żeby było jasne, w kategorii muzyka. No i pomijając jej mocno odklejone wywody szerzące wątpliwe teorie spiskowe, wiarę w reptilian i szkodliwość pięć G,
Jeśli wierzyć statystykom tych nieoficjalnych dyskusji, mniej więcej pięćdziesiąt jeden procent na świecie obecnie w skali globalnej jest tak zwanych biorobotów, tak zwanych hybryd, tak zwanych reptylian. To oznacza, że prawie co drugie doświadczenie musi być dla nas trudne, jeśli chodzi o relacje.
nie wydała ona w ostatnim roku żadnego albumu. Dlatego podkreśliłam, że była to kategoria muzyka. Powiem więcej, jej ostatni album został wydany w dwa tysiące dwunastym roku, wierząc Wikipedii, czyli dwanaście lat temu. Ostatnia trasa koncertowa cztery lata temu. Więc od dwunastu lat mamy do czynienia z artystką odcinającą kupony od To nie ja byłam Ewą i drugiego miejsca na Eurowizji dwadzieścia lat temu, wykonującą często covery gdzieś tam na y, sylwestrowej scenie w Zakopanem. Dopiero na miejscu szesnastym mamy nasze ogromne, modowe dobro narodowe, jakim jest Magda Butrym, projektantka, której stroje noszą największe gwiazdy na całym świecie. A prezentacja jej nowej kolekcji po, po raz pierwszy zostanie oficjalnie wpisana do tego oficjalnego kalendarza Fashion Weeku w Paryżu. Podkreślę, że um, mówimy tutaj o rynku globalnym, wciąż dziewięć miejsc niżej od Kasi Cichopek. Wreszcie jesteśmy na miejscu siedemnastym i wartości marki osobistej w wysokości ponad stu osiemdziesięciu sześciu milionów złotych. Mowa o Lunie Aleksandrze Wielgomas, która to reprezentowała nasz kraj podczas tegorocznego festiwalu Eurowizji. No i pewnie pamiętacie, jak wiele kontrowersji wywołała decyzja T V P o wyborze właśnie jej jako reprezentantki Polski. Wygrała wówczas z Justyną Steczkowską jednym punktem i swoim występem, no niestety, stety, nie zdołała wejść do finału konkursu. Internet zawrzał, gdy T V P ogłosiło wyniki. Po pierwsze ze względu na, na brak preselekcji, które Zazwyczaj były, a po drugie na niesprawiedliwy zdaniem wielu wybór właśnie reprezentantki. Internet stanął murem za Justyną Steczkowską, a zawiedzeni internauci dali no bardzo mocny znak, że ani piosenka Luny, ani też jej talent i wykonanie sceniczne nie jest nawet zbliżone jakością do tego, co zaprezentowała Steczkowska. No i tak oto po bądź co bądź nieudanym debiucie Luny w mediach, przypominam, że przed Eurowizją no raczej, raczej nikt z szerszego grona o niej nie słyszał, znajduje się na siedemnastym miejscu najcenniejszych marek osobistych. Luna nie odniosła też żadnego większego sukcesu w social mediach, ani też żadna jej piosenka nie stała się hitem po eurowizyjnej, eurowizyjnej porażce. Ja nie życzę Lunie źle, nic do niej nie mam, absolutnie. Ja tylko i wyłącznie oceniam ten ranking i żeby to było jasne, żeby to wybrzmiało, że tu nie chodzi mi o samą Lunę, tylko chodzi mi o fakt tego miejsca, które uważam jest mocno zawyżone i nieadekwatne do tego, co osiągnęła. Dodatkowo pojawiają się też spekulacje o finansowej pomocy ze strony rodziców w karierze i jakby w samym tym udziale w Eurowizji, ponieważ jak wiemy, jej rodzina prowadzi słynną firmę Dawtona. I oczywiście są to niepotwierdzone domysły i spekulacje, ale nie zmienia to faktu, że było o tym głośno i na pewno nie działało to na, na korzyść wokalistki. I teraz przechodzimy do creme de la creme i powodu, dla którego musiałam nagrać ten odcinek. Pozycja daleka, ale jednak siedemdziesiąta piąta o wartości ponad pięćdziesięciu dziewięciu milionów złotych. Branża film. Chwilkę pod Agatą Kuleszą, Anią Rubik czy Katarzyną Nosowską. Drodzy Państwo, Natalia Janoszek. Ta sama Natalia Janoszek, która, którą doszczętnie zdemaskował w trzygodzinnym materiale Krzysztof Stanowski, ujawniając no chyba każde jej kłamstwo. To jak wielokrotnie przez lata oszukiwała media, tworząc bajkę na swój temat o rzekomej karierze w Hollywood i Bollywood. O tym, jak bardzo rozpoznawalna jest na całym świecie, jak trudno jest jej poruszać się bez ochrony i jak imprezuje na jachcie z Leonardo DiCaprio, a herbatki pija z Tomem Cruise'em. Wykupując wejście na czerwony dywan w Cannes, w tym samym czasie relacjonując telewizji, że jest tam jako zaproszona gwiazda. Co ciekawe, mimo afery i upokorzenia, w tym roku również wykupiła wejście na red carpet, pozując w balowej sukni. Nie wiem, jak bardzo zdesperowanym trzeba być, by dalej brnąć w tę wyimaginowaną bajkę. Um, no jest to zdumiewające i, i też w sumie przerażające. No, dla tych, co nie wiedzą, w Cannes istnieją specjalne firmy, które zajmują się organizacją dla chętnych wejścia na czerwony dywan wraz z transportem luksusową limuzyną i przygotowaniem hotelu.
Więc to wszystko można kupić wraz z tym wejściem również na uroczystą premierę danego filmu. No tak się składa, że mieszkałam w Cannes akurat podczas trwania festiwalu i takich postaci jak Natalia, chcących polansować się, udając gwiazdy, naprawdę było od metra. Kolejna kwestia to kupiona cała masa obserwujących na Instagramie, co również zostało udowodnione w filmie Stanowskiego, więc jeśli magazyn Forbes bazuje na, jak twierdzi, na, na tych niezbitych danych, to ciekawi mnie, w jaki sposób oszacowali markę Natalii Janoszek. Pomijając nawet suche fakty, które są dla niej zabójcze, to zastanawiam mnie, czy zwyczajnie redakcji nie było wstyd umieszczać tam właśnie Natalię, gdy cała Polska dowiedziała się o tym, jaką osobą jest i jakie ma faktyczne zasługi dla świata kina, powiedzmy. Choć brzmi to kuriozalnie, biorąc pod uwagę jej filmografię, o której to zdołała usłyszeć cała Polska. Dobrze wiemy, jak funkcjonują media, a tym bardziej te internetowe. Wiemy, jak większość celebrytów i influencerów dąży za wszelką cenę do jak najszerszego dotarcia do publiki, nie bacząc na swój wizerunek czy dobre imię. Wiemy od dawien dawna, że kontrowersja klika się najlepiej, a z roku na rok granica żenady i zachowań, które kiedyś bulwersowały, dziś są propagowane na niemal każdej platformie. Gdzie w tym wszystkim wartość, dobre nazwisko i siła wizerunku? Nie sądzę więc, by ilość publikacji była kluczem do zdefiniowania najcenniejszej marki osobistej. W moim odczuciu cenna marka osobista łączy w sobie cechy, pośród których mm, oczywiście znajduje się ta popularność, bo dotarcie do ludzi jest kluczowe, ale to nie jest bazą. Bazą są dokonania, zwyczajnie dorobek, który ma pozytywny wpływ na otaczającą nas rzeczywistość lub bezpośrednio na ludzi czy, czy na kraj. Sukces to też jest dobre słowo. Nie wyobrażam sobie, by w rankingu Forbesa znalazł się ktoś, kto nie odniósł sukcesu. Tak zwyczajnie. Jaki sukces odniosła Natalia Janoszek? Jaki ma dorobek i jak on wpłynął na świat kina? Bo w takiej kategorii była wymieniona. Jaka szanująca się firma będzie chciała współpracować z osobą słynną z potężnej afery opiewającej na cały jej zmyślony wizerunek? Nie widzę tutaj żadnego punktu zaczepienia, żadnej sensownej odpowiedzi i argumentu do poparcia jej obecności w rankingu i naprawdę uważam, że jest to wybitnie szkodliwe, że magazyn z taką renomą i prestiżem Promuje, chcąc nie chcąc, takie postaci i takie postawy. Czy rozsławiona lista Forbesa Women ma w Polsce faktyczne odniesienie do rzeczywistości? Czy umieszczone w niej kobiety powinny się tam znaleźć? W jaki sposób lista została stworzona i czy my, zwyczajni ludzie, powinniśmy się nią sugerować i podświadomie układać w głowie widoczne na liście nazwiska na piedestale? Bo przecież jest to Forbes, w świecie biznesu i finansów tytuł tak prestiżowy jak w modzie Vogue. Wydawać by się mogło, że by znaleźć się w magazynach z taką historią i pozycją na rynku, trzeba odnieść prawdziwy, spektakularny sukces, być naprawdę wybitną, absolutnie wybitną jednostką. No właśnie. Tak mogłoby się wydawać. I oczywiście na liście są nazwiska, które słusznie znalazły się w zestawieniu. Ale przykłady, które wam podałam, uważam, że wołają o pomstę do nieba, bo choć bawi i dziwi mnie, że Kasia Cichopek znalazła się na siódmym miejscu, to jestem w stanie uwierzyć, że ma swoje silne grono odbiorców, a przyjazny wizerunek powoduje napływ reklamodawców, którzy lgną do przewidywalnych i pozbawionych kontrowersji postaci. Ale już pozycja Natalii Janoszek, jej wycena jest jednym z największych absurdów, jakie zobaczyłam w ostatnim czasie. I to absurdów, które wywierają szkodliwy wpływ na odbiorcach takich rankingów. Zwyczajnie mamy do czynienia z normalizacją, a wręcz gloryfikacją fałszu i obłudy. Tuż obok nazwiska pani Janoszek czytamy, tu cytat. W przygotowanym przez nas zestawieniu każdego roku znajdują się kobiety, które z pełną świadomością dbają o swój wizerunek. Żadna z nich nie znalazła się w nim przypadkowo. Choć przedstawione liderki reprezentują różne branże, to łączy je wspólny mianownik. Konsekwencja i determinacja w działaniu, które przekładają się na sukcesywne budowanie silnej marki osobistej. Z tym fragmentem Was zostawię, wnioski wyciągnijcie sami. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do dyskusji w komentarzach. Ja się z Wami żegnam. Pa, pa.